Wszystkim, to ja, dom nisia. Dzisiaj pokażę wam, co mam w tej torebce. Sorry, jeśli będzie taki szum, bo wieje u mnie wiatr, a za mną do tego leci woda. Bo tam za mną jest ten staw. Bez gadania zaczynajmy. Pierwszą rzeczą to zawsze zabieram ze sobą laptop, który wygląda tak. Może to dziwne, ale czasami piszę tam sobie różne rzeczy, zwłaszcza pamiętnik mam tam. Zabieram też mój telefon. No co, każdy chyba zabiera ze sobą telefon, jak wychodzi na dwór. A zwłaszcza dziewczyna z chłopakiem. Muszą przecież jakoś się skontaktować. No i ostatnią rzeczą są tu moje perfumy. Oto tu. A sam wygląd torebki jest taki. Jest wielka, ma S jak Spektra. No i jest tak. Biała. Z dwoma ramionczkami, tak jakby powiedzmy. A tu są moje kociaki, które się na mnie patrzą. Ten biały to Bella, to jest dziewczynka, a ten czarny to śliczny Max. Tak więc lajkujcie i komentujcie mój kanał, ten filmik. Tak więc to było wszystko. Dzięki, pa! A i subskrybuj kanał Dom Nisi, żeby być na bieżąco. Pa!